Siemano, witam bardzo serdecznie, z tej strony BurŻ, witam w kolejnym odcinku z gry HeroZero PL29 na kanale. W dzisiejszym odcinku zakręcimy sobie kasynem. Zakręcimy sobie kasynem 75 razy, może 80, zobaczymy, jaki będzie drop. Mamy kilka tych zakręceń, jest zresztą piątek, 20 maj i kasyno kończy się albo dzisiaj o północy, albo jest jeszcze jutro, ale nie chce mi się czekać i dłużej tego zbierać, tylko wolę to wydać po prostu wszystko już teraz. Zwłaszcza, że jest piąteczek i warto by wstawić jakiś filmik. Myślę, że możemy przejść do kasyna. I na co liczymy? Liczymy generalnie na wszystko, prócz treningów. No i żeby w ogóle się coś trafiało, bo chyba może w tym kasynie może być tak, że wylatują po 3 różne atrybuty, a wtedy się dostaje expa. I właśnie, a propos expa, to ja może założę jakiegoś innego towarzysza. Załóżmy sobie Zerę i niech ten exp leci dla niej. Także tak, kręcimy 80 razy kasynem pierwsze zakręcenie. Liczę również na jak największą ilość złota. O, tak jak teraz jest, to nie chcemy. Liczę na jak największą ilość złota, bo zbieramy 100 milionów, mam już 37,5 miliona, także mogłoby coś polecieć. Fajnie jakby wypadły również jakieś przedmioty. Przedmioty też mogą wylatywać, o, zwłaszcza rzuteczki. Rzutki jak najbardziej przyjmę, ale też wspomagacze czy towarzysze. Także gold, wspomagacze i towarzysze. To by było dla nas najlepsze. Dla mnie. Dajcie znać, jak wam poszło w kasynie i co my tutaj mamy. Nic. Treny, treny. No niestety te treny zrealizuj później. Dobrze, że chociaż lecą po 4 jednostki, to można to sobie tam jakoś powoli w późniejszym czasie robić. Punkty umiejętności. No, punkty umiejętności to też kiepska nagroda. I co my tutaj mamy? Nic nie mamy. No to 80 zakręceń to trochę jest, no. Zobaczymy, ile razy nam wyleci potrójna nagroda. O ile w ogóle. Bo jak na razie to wygląda to średnio. Kręcimy, kręcimy. Lipa, lipa. 2000 expa. No i znowu nic. Znowu nic. Więc kręcimy dalej. I znowu nic.
No i ile jest expa? 4000. No to też kiepsko. No te 4000. No to jak mnie jest potrzeba 400 tysięcy, to tak średnio bym powiedział. I kolejne punkty umiejętności. No złoto mogłoby dawać. Nie obraziłbym się, jakby dało złoto. Ale za to mamy energię. Energia w sumie też jest ok. Możemy ją zrealizować teraz. Oj, no ale lipa. Ale do dupy. I nic. 100 energii leci, jak się trafi 3 razy. Boże, ale masakra. Nic chyba nie dostaniemy z tego kasyna. No, kiepsko. I znowu nic. O, coś tego złota. Ile? 165 tysięcy. No zawsze coś. Lepsze to niż nic. O, i znowu złoto. No gdyby tak wypadało, to 100k i 100k i coś by się uzbierało. Najgorzej to jak wypada 1000 expa. Albo nic. No czyli właśnie 1000 expa. Albo 900 expa. Jeszcze lepiej. Czyżby ten odcinek miał tytuł Najgorsze kasyno ever? Jesteśmy coraz bliżej czegoś takiego. Jeszcze ile? 40 zakręceń. O. No i mamy tort na 3 dni. Zrealizuj. Teraz zrealizowało się? No tak.
Niech będzie, jakiekolwiek te wspomki niech lecą. Ena. Dobrze. Poprzednie kasyno to był w sumie kozak, bo za każdym razem coś leciało, ale można było kręcić tylko 30 razy maksymalnie dziennie. A teraz można kręcić w nieskończoność i co z tego, skoro jest taki shit. I złoto. Ciekawe, czy wyleci chociaż jeden towarzysz, czy też nie. No dawaj, dawaj, dawaj. Teraz, teraz na pewno coś wypadnie. Nie, no jeszcze nie teraz, ale teraz. Teraz dostaniemy towarzysza. No nie. Za to może teraz 3 razy golda. Nie, przedmiot mamy. Broń, fajnie. Kręcimy dalej. I golda mamy. Stukło 38 milionów złota. No ale tego expa tak łącznie to coś tam poleci. I znów nic. I mamy złoto. Dwa razy niestety. O, myślę, że ten odcinek jest skazany na tytuł najgorszy opening. Bo nie wiem, co musiałoby się stać, żeby teraz coś uratowało sytuację. Znów złoto. Dobrze. Nic. I nic. I złoto.
I nic. Ale jaja, no takiego shitu to się nie spodziewałem. I znów nic. Tak się opłacało zbierać te żetony, że aż wcale. I znów nic. To kasyno to jedno wielkie gówno. O, 3 razy złoto. No i pykło, 2 miliony. Dobra, dobra. No, to może jeszcze raz by tak. I jest przedmiot jakiś. Znów broń. Czyżby kasyno chciało się ratować w ostatniej chwili? I mamy coś złota jeszcze. Przed mianem najgorszego openingu. Gdyby tak jeszcze raz wyleciał potrójny atrybut, to może, może. A jeżeli nie, to chyba nie. I mamy wspomagacz. Wspomagacz misji na 3 dni. Fajnie, przyda się jak najbardziej. Wspomagacze wszystkie się przydadzą. No ale na ile? Na 70 ponad, na 80 kręceń takie nagrody jak dostałem. No to kiepsko, kiepsko. No i tak, gold znowu. Ani jeden pecik nie wyleciał w ogóle. Lipa, lipa. Znowu coś golda. I mamy 41 milionów uzbierane. No dobrze, cośkolwiek tego złota wypadło, chociaż... Ile? Miałem 38, tak? To 3 miliony zarobiłem złota. No, zawsze to coś. No i dobra. Zakręćmy sobie jeszcze te 2-3 razy.
O, i towarzysz jakiś. Można, można. Ale gówno. Nie, dobra, kręcimy jeszcze raz i starczy. O, i wspomagacz. Umiejętności na 3 dni. Dobra, no to jeszcze raz. Może za oponki lecą jakieś lepsze nagrody. No. I punkty umiejętności. Co? Teraz za każdym razem będzie coś dawało pewnie. Dobra, to znak, że starczy tego openingu. A dobra, jeszcze raz. No i złoto. Dobra, koniec. Starczy. Zobaczmy, co nam tam wyleciało. Zakręciliśmy chyba nawet więcej niż 80 razy. Towarzysz kiepski, towarzysz kiepski, ale ja go wypuszczę. Za ile ja mogę swoich towarzyszy w ogóle teraz wypuszczać? Wypuść i ile to będzie? 40 tysięcy. Za 40 tysięcy mogę go wypuścić, a mogę go sprzedać za 130 tysięcy. No to takiego towarzysza to my za 130 tysięcy chętnie sprzedamy. Sprzedamy również jedną z tych broni. I tak. Mam taką broń. A może jakby ją tak odwirować, bo w ogóle mam modyfikację do broni. Inteligencji sporo zabiera. No nie wiem, nie wiem. A zobaczmy, jaka ta modyfikacja. Gadżet, broń, minus 70. Tylko że tak, to miałbym wtedy do setu z rzutkami niby. Dobra, no załóżmy i zobaczymy, no bo może to do setu z rzutkami będzie to. No i dobra, to jest minus 47, a jak założę jeszcze rzutki, to jest minus 182. Czyli dobra, no plus 182 statystyki, jesteśmy do przodu dzięki temu. Jeszcze rozdajmy sobie to, co nam tutaj wypadło. I tak, szkoda, że modyfikacji nie można z przedmiotów wyciągać. To mogę sprzedać. No i cóż, w tym odcinku myślę, że to by było w takim razie na tyle. Uzbieraliśmy co nieco golda, generalnie opening bardzo, bardzo kiepski i lipa. No jestem zawiedziony, nie ukrywam. Ale za obejrzenie tego odcinka serdecznie dziękuję. Pochwalcie się, jak wam z kasynem poszło. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Siemaneczko!